9 kwietnia 2021 roku. Piotr z tej strony się kłania. Witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Piątek. Zbliżamy się do kolejnego końca tygodnia, a w związku z czym w dniu dzisiejszym powiemy sobie o kwestiach związanych z możliwym podejściem intraday przed weekendem. Przed nami, jeśli chodzi o kalendarz, dwa wydarzenia bardzo interesujące, między innymi kanadyjski rynek pracy i inflacja po stronie producentów ze Stanów Zjednoczonych. W związku z czym zaczynamy od dolara kanadyjskiego. Startujemy od pary USDCAD. Byki próbują w ramach końcówki sesji azjatyckiej i tuż przed otwarciem w Londynie wrócić powyżej poziomu związanych z otwarciem tygodnia. Kwestie, które tutaj mogą straszyć, to kwestie związane z dwoma górnymi cieniami, zarówno środowym, jak i w dniu wczorajszym. Okay? I to będzie dobrze widoczne na załączonym obrazku tu i tu. Okay? Natomiast z drugiej strony to, o czym wspomniałem, przede wszystkim środa, wyjście powyżej poziomu związanego z otwarciem tygodnia, wczorajsze cofnięcie, biorąc pod uwagę obecne zachowanie, może być traktowane jako retest i próba wyjścia górą. Zwłaszcza że z perspektywy średniego terminu ciekawie wygląda kwestia tej tutaj ewentualnej linii trendu, gdzie mieliśmy jedynkę, dwójkę, a nawet próbę trójki. Tyle tylko, że trójka po niewielkim cofnięciu byki postanowiły zrolować i kontynuować marsz na północ. Jedna rzecz, która mnie tutaj zastanawia przy obecnych poziomach, jakie są duże szanse na cofnięcie w rejon tutaj tego poziomu 25, 24, 70. Czy jest szansa, że zrobimy coś na ten wzór i dopiero pójdziemy wyżej, czy bezpośrednio będziemy atakowali 26, 60, 26, 70. Dlaczego 26, 60, 26, 70 są tak istotne z perspektywy średniego terminu? Ano w okolicach tych poziomów mieliśmy przed tym takim potężnym spadkiem w dół ostatnią świeczkę wzrostową, czyli generalnie rzecz biorąc jest to ostatnie miejsce słabości. Czyli oprócz tego, że jesteśmy powyżej linii trendu, dobrze byłoby wyjść powyżej 26, 60, 70 z cofnięciem i atakiem na wyższe poziomy, nie wykluczając 1,30. Jak to wygląda z perspektywy intraday w ramach ewentualnie publikacji danych z kanadyjskiego rynku pracy. No generalnie rzecz biorąc, wygląda na to, że jeszcze przed sesją spróbujemy przetestować dość istotne poziomy, na których wielokrotnie reagowaliśmy w okolicach 20, 26 i następnie 26,30 przed 26,60, jeśli chodzi o górę, zwłaszcza że jeśli przypatrzymy się w chwili obecnej układowi nocnemu, okay, to generalnie rzecz biorąc na wykresie godzinowym realizujemy scenariusz, o którym mówiliśmy sobie z dziennego, tak? Tutaj mieliśmy ostatnie miejsce słabości, wyjście górą, retest i kontynuacja do góry. Zbliżamy się do potencjalnej strefy podażowej w okolicach 25,95, 26. Według mnie Europa kupno dołków w okolicach 25,70, 25,60. Pierwszy cel stop tuż pod 25,60. Pierwszy cel w okolicach 25,90, 26. Drugi cel w okolicach 26,30 i trzeci cel w okolicach 26,60 z perspektywy intraday. Jeśli chodzi o alternatywny scenariusz propodażowy, to dopiero zejście i zamknięcie pod 25,50 ma szansę w krótkim terminie intradayowym zmienić ten układ, o którym sobie powiedzieliśmy. Jeszcze jedna para w przypadku Kanadyjczyka. Mówimy tutaj o euro-Kanadyjczyku. Euro zyskuje w ostatnich dniach na wartości z walutami towarowymi. O Australijczyku sobie wspominaliśmy. I tutaj na euro-Kanadyjczyku już doszło do zamknięcia powyżej ostatniego miejsca słabości. Ten ostatni górny swing tutaj, okay, został złamany. W dniu wczorajszym test. Pomimo górnego cienia pozytywny korpus, próba kontynuacji. Wstawmy sobie dwie linie i zobaczmy, jak wygląda sytuacja na niższym horyzoncie czasowym. Ok. Zejdźmy sobie na godzinkę i wyraźnie widać próbę konsolidacji nad 49, 40, 49, 50. Po tym wybiciu tutaj kwestia konsolidacji, w związku z czym ten over-under w połowie tej bazy, próba podejścia pod longi w okolicach 49, 40, 49, 45, z bardzo wąskim stopem tak naprawdę, pod 49,15, z zasięgami w okolicach Z zasięgami w okolicach tego górnego swingu. W tym wypadku mówimy o okolicach zbliżonych do 50-70. Alternatywnie, no tutaj musielibyśmy domknąć dzień pod poziomami 48,50, żebyśmy mogli mówić o próbie kontynuacji i poszukiwaniu stopów w okolicach ostatnich minimów na euro Kanadyjczyku. Ok, mamy również dane dotyczące inflacji po stronie producentów ze Stanów Zjednoczonych, w związku z czym EDEK na pierwszy bój. Wiele z tego, co wydarzyło się na eurodolarze w ciągu ostatnich kilku dni, zawdzięczamy temu, co dzieje się na eurofuncie. O eurofuncie wspominaliśmy sobie w dniu wczorajszym. Bykom udało się wyjść trochę wyżej niż 50% ostatniej strefy propodażowej. Natomiast domknięcie było takie na styku, jeśli mogę się tak wyrazić. Możliwość wybudowania górnego swingu, cofnięcia w rejon 18,70, 18,50 raz jeszcze, tak? Czyli to, o czym żeśmy rozmawiali, że jest miejscem do kupna i tutaj gratulacje dla długich pozycji. I wtedy ewentualnie rozpatrywanie nie pojedynczej strefy podażowej, ale całej konsolidacji przed spadkiem w dół. 50% zostało przetestowane w dniu wczorajszym. W związku z czym jesteśmy na potencjalnych poziomach propodażowych na chwilę obecną, a kolejne to poszukiwanie stop lossów w kierunku 1,20 ponownie. Okay? No to zejdźmy sobie na niższy horyzont czasowy, zobaczmy, gdzie kupujący, gdzie sprzedający mogą próbować przechylać szalę na swoją korzyść. Biorąc pod uwagę, w którym miejscu z perspektywy euro jesteśmy, biorąc pod uwagę wczorajsze osiągnięcie nowych maksów, tak? Biorąc pod uwagę tą szybką linię trendu, no to generalnie rzecz biorąc kupujący intraday znajdują się na tym ostatnim miejscu słabości, czyli w tym wypadku w okolicach wspomnianych przeze mnie poziomów pod 18,80 w kierunku 18,70, baza numer 1, ok? No i baza numer 2 to 18,20, 1,18 na ten moment. Jeśli chodzi o kupujących, jeśli chodzi o sprzedających, w przypadku ETK, no to kwestie, które mnie osobiście się podobają, to ewentualnie potknięcie w rejonie 19,40, 19,50 po poszukaniu płynności, a później potencjalna strefa podażowa łącznie z dokończeniem biznesu w rejonie 19,65, 19,85. Tak jak mówię, na ten moment faworyzowani są kupujący ze względu na w całym tym ruchu osiągnięcie kolejnego maksa w dniu wczorajszym. Z kolei kompletnie inaczej, jeśli chodzi o dolara, wygląda sytuacja w notowaniu z funtem. Słabo, coraz słabiej. I tak jak wspomniałem, większość z wydarzeń na euro-dolarze czy funcie z dolarem ma miejsce poprzez wydarzenia na eurofuncie. Wygląda na to, biorąc pod uwagę słabość, której świadkami byliśmy w dniu wczorajszym, to, że znajdujemy się pod poziomami związanymi z otwarciem tygodnia. Retest 36,80 wydaje się tutaj nieunikniony. No i w zależności od sytuacji na 36,80 albo próbujemy bronić tutaj dość istotnego dna z perspektywy kupujących, bo to jest i tutaj, i tutaj, i mogłoby być tutaj, albo łamiemy 36,80 i jeśli pamiętacie, wracamy do tematu 36,20, 35,20. Tyle tylko, że cały ten ruch w kierunku 1,3940, ok, czyli okolice, powiedzmy sobie, niecałych 300 pipsów po złamaniu 36,80 dawałoby nam okolice 33,80, 34,20. No i teraz, jeśli popatrzymy na 34,20 i to wyjście do góry, to rzeczywiście, jeśli złamiemy 36,80, może mieć miejsce w średnim terminie. Jak to wygląda z perspektywy intraday i krótkiego terminu na dzień dzisiejszy, czego świadkami ewentualnie możemy być? Łamiemy dość istotne dno i wydaje się, że jedyna szansa na ten moment, co mogłoby uratować kupujących, to powrót przed otwarciem Londynu, zanegowanie tego złamania 37,20 po teście 36,80, bardzo szybki powrót, retest i ewentualnie próba ataku na 37,80. W przypadku kontynuacji do spodu potraktowanie tego jako konsolidację, retest 37,45 i próba ataku na 36,80, 36,20 i 35,20. Czyli kupujący czekają na popchnięcie w obecnych okolicach i 36,80 z bardzo szybkim powrotem, jeśli chodzi o otwarcie Londynu. W przypadku, gdyby Londyn otworzył się poniżej tych poziomów, połowa tej konsolidacji, ewentualnie również 37,80 jako poziomy intraday propodażowe. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.